Powinno być coś widać. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mariusz. A to, co widzicie, to jest um, Minetest wersja zero cztery sześć. Będzie to mały test odnośnie Windowsa, ponieważ no, streamowanie tej gry na systemie Linux już pokazywałem, a raczej większość tej gry, którą właśnie widzicie, streamuję na Linuxie. To jest zazwyczaj najnowsza kompilacja. A tu mamy wersję stabilną cztery sześć. I to jest mała, nie wiem, mały test odnośnie Windowsa, jak to będzie wyglądać na Windowsie, jak to się streamuje na Windowsie, jak to się prezentuje na Windowsie. Jeśli chodzi o grafikę, to szczerze mówiąc różnicy nie ma. Gra, jeśli chodzi o użycie procesora, działa tak samo, czyli mój wiatrak po prostu wyje. Jedyny problem jest taki, że mój Windows, szczerze mówiąc, nie działa stabilnie i dlatego na nim nie siedzę. Drugie, nie lubię Windowsa, więc e, przyzwyczaiłem się już do Linuxa od kilkunastu, od kilku lat siedzę na Linuxie, więc <clears throat> dużo lepiej tam się czuję. Zróbmy mały test może. No, jeśli chodzi o dogrywanie się, powiedzmy, szczegółów, to na Windowsie wygląda to dużo lepiej, nawet w momencie streamowania. Na stronie właśnie Minetest, tam dział do pobrania, gdzie można sobie pobrać właśnie tą grę. Wybrałem wersję beta. Teraz nie wiem, czy dobrze zrobiłem, czy źle. Bo nie wiem, która, jakie to jest wydanie. Kolejną rzeczą jest też to, że jest to wydanie zubożałe, do, jeśli chodzi o wersję Linuxową.
Ponieważ nie ma tutaj w większości modów typu kwiatki. Wszystko opiera się na modach prawdopodobnie, bo nie grzebałem sobie, nie grzebałem jeszcze w tych w katalogu, czyli na modach podstawowych. Żadnych takich dodatkowych w stylu farming, czyli powiedzmy, nie wiem, uprawa, kwiatki, kości. Kości powinny być, bo jest, bo jest tu rozgraniczone, jeśli chodzi o rodzaj rozgrywki, czyli budowanie i chyba przetrwanie, co zostało wywalone z obecnej wersji Minetest, którą mam na Linuxie. Obecnie będę sobie chodził po świecie i będę po prostu zwiedzał. Nie mam zamiaru tu nic budować, ponieważ jest to losowo wygenerowany świat, wersja na Windowsa i nie będę do niej wracał. To, co widzę, to tylko to, że gra się czasami przycina. Jest na pewno spowodowane dogrywaniem się, powiedzmy, całej mapy, ale <clears throat> na Linuxie w ogóle tego nie odczuwam. Z buczącego wiatraczka w moim laptopie wnioskuję, że, że gra mocno bije po procesorze, tak jak na systemie Linux, więc myślałem, że to jest tylko przypadłość, jeśli chodzi o Linuxa, a tu wychodzi na to, że to może być też przypadłość, jeśli chodzi o Windowsa.
Jak widzicie, to też stary, stary styl menu, czy menu, ponieważ w nowym już jest, tutaj są te ikonki, które określają gry. Po drugie, zostały wywalone właśnie te, te trwanie i budowanie. Ich w ogóle już nie ma w najnowszej kompilacji. Zostało właśnie tylko minetest, czyli jako minetest game, no i minimal, czyli po prostu granie na Windows, powiedzmy, to drzewo powinno chyba zniknąć. Tak. Choć tutaj jest trawa, więc ciekawe, czy są tu kwiatki, bo jak są kwiatki, to trochę jest to pomieszane. Cała gra mi dziwnie ścina. Co jest zabawne, <clears throat> w przekazywaniu okna w systemie Windows widać górną belkę programu, zaś na systemie Linux tego w ogóle nie widać. To dla mnie jest plusem, ponieważ widać samą grę, czy okno, znaczy obraz gry, a nie powiedzmy, nie wiem, okno wyznaczone. O dziwo mi się co chwilę jakby wie, co szczerze mówiąc na Linuxie nie ma w ogóle bytu. Wiem, że to jest dogrywanie się mapy, ale bez przesady. Dobra, tu nie chcę wskoczyć.
Jak mówię, jest to mały test streamowania, a raczej porównania właśnie jeśli chodzi o streamowanie Minetest, jak to wygląda na Windowsie i jak to, jakie mam powiedzmy doświadczenia ze streamowaniem właśnie Minetest na systemie Linux, a dokładniej na Ubuntu. Widzę, że mapy tu jest kompletnie zryty. A w tej wersji też nie ma tego animacji odnośnie zmiany klocków. Coś za coś. Mam nadzieję, że podgląd streama nie ukazuje tego, jak widzicie tę grę, ponieważ jeśli widzicie ją w taki sposób, jak ja, jak ja ją widzę, jak ja streamuję, czyli powiedzmy jest to dość skokowe oglądanie, więc zbyt wiele to się nie różni od tego, co streamuję na systemie Linux. Ponieważ powtarzam się już któryś raz, jest to porównanie wersji, jeśli chodzi o streamowanie na jednym i drugim systemie. Z podglądu widzę, że wygląda to podobnie, choć jest to, tutaj trochę jest to płynniej.
Choć sama gra chodzi mi gorzej, to dużo gorzej niż na systemie Linux, jeśli chodzi o streamowanie, ponieważ na, podczas nawet streamowania to, że mi się procesor grzeje, tak jak i tutaj, to mimo wszystko gra chodzi mi bardzo płynnie. Zaś tutaj gra po prostu mi się za co tam, nie wiem, kilkanaście kroków. Czy nie wyrabia z F P S-ami, w ogóle powinniście to widzieć na belce, że czasami mam powiedzmy trzydzieści i te F P S-y spadają, czasami jest cztery, pięćdziesiąt, dochodzi do pięćdziesięciu. No ale są sytuacje, że po prostu spadają. Jestem ciekaw, jakby to było, jakby włączyłem, <clears throat> jakbym włączył. No zaraz się o tym przekonamy. Ustawienia. Tak, ozdobne drzewa, płynne oświetlenie, chmury trzy D. Nie no, woda może być przezroczysta, dlaczego? Hmm. Włącz cząstki i realistyczna ciecz. I wracamy do gry. Ok, mamy pięćdziesiąt klatek, czterdzieści. Wyłączyłem kilka rzeczy i albo mi się wydaje, albo gra zaczęła chodzić płynniej, albo zyskała trochę F P S-ów, bo mi się tylko tak wydaje. <clears throat> No nic, to nadal są testy. Nie będę oczekiwał jakichś, powiedzmy, lepszych rezultatów, jeśli gra na rezultatach, które mam ustawione na systemie Linux, nie jest w stanie, nie wiem, wydźwignąć ją, czy podźwignąć wyżej niż to, co mam właśnie na systemie Linux, no to moim zdaniem coś tu jest nie ten tekst.
Płynne oświetlenie, ozdobne drzewa, nieprzezroczysta woda, elektryczne ciecze, włącz cząstki. Ok, moim zdaniem gra działa. Będę tutaj kończył ten stream, <clears throat> jeśli chodzi o test właśnie Minetest. Moim zdaniem gra działa dużo gorzej na systemie Windows, jeśli chodzi właśnie o tą grę. Dogrywanie się mapy nawet podczas streamowania na Linuxie nie występuje. Tutaj zaś klatki nie dość, że spadają, to jeszcze gra się po prostu zacina. Co jeszcze mogę powiedzieć? Brakuje tutaj powiedzmy możliwości pobrania sobie najnowszej kompilacji gry, co na systemie Linux, czy powiedzmy no, w przypadku Ubuntu um, po prostu nie jest problemem. Tutaj nawet jak kręcę się wokół własnej osi po tych takich kratkach tam wyznaczonym, gra potrafi mi się przyciąć i obecnie wykazuje mi trzydzieści klatek na sekundę, chyba tak to zliczone. No, co jest słabe, bo za wiele tutaj po prostu nie ma do pokazania, a gra zwalnia. Więc jeśli naprawdę chcesz odkryć um, możliwości tej gry, zobaczyć, jak naprawdę ona działa, no to polecam zainteresowanie się właśnie Linuxem i wersją na Linuxa. Przepraszam. Bo nawet przy działającym antywirusie streamowaniu i włączonej grze tutaj po prostu się to wiesza, a na systemie Linux tak naprawdę nawet podczas streamowania to, że wy widzicie całą grę w skokowym jakimś tam, jak to się nazywa, scenerii, że cała gra powiedzmy tam na streamie tnie, czy to jest bardziej pokaz slajdów takich, albo przeskoków, tak ja jak powiedzmy to streamuję i wam pokazuję, w tym momencie i u mnie gra po prostu działa płynnie. Ja nie, mi się w ogóle nie wykazują żadne przycięcia. Nawet jeśli gra mi się doczytuje, czyli mapa mi się doczytuje, ładuje, nie mam odczuwalnych przycięć, spadków animacji. Po prostu gra działa cały czas płynnie i cały czas tak samo. Mapa jedynie dogrywa się dużo wolniej, więc czasami zdarza się tak, że po prostu wchodzimy w jakiś tam teren, który jeszcze jest niedoładowany, ale gra nam nie zwalnia tak, jak to występuje tutaj. Co szczerze mówiąc mnie zdziwiło, bo myślałem, że na systemie Windows będzie to działać dużo lepiej, będzie to zoptymalizowane, a okazuje się, że no, gra działa dużo gorzej. Oczywiście jeśli bym przestał streamować, no to może wtedy byłoby to płynniejsze, no ale większość właśnie streamów z tej gry streamuję na systemie Linux. No i to, co tutaj powiedzmy mi się dzieje, nie dzieje mi się na systemie Linux, więc coś to oznacza. To było na tyle, jeśli chodzi o tą grę. Zaraz będę spróbował streamować kolejną. Będę, powiedzmy, będę testował, jak to wygląda. To było na razie z mojej strony i z tej gry, czyli Minetest. Wersja oryginalna z cztery zero kropka cztery kropka sześć. Na stronie jest ona oznaczona jako wersja beta. Nie wiem, co to jest w ogóle z wersji beta. Ale tak, taka, taką wersję pobrałem. No i do następnego razu, trzymajcie się, hej!